Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj zapoznam Państwa z pewnym dokumentem i będę snuł rozważania wokół tego dokumentu, ale to na razie niespodzianka. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania. Także przeczytam Państwu fragment tego dokumentu, dosyć obszerny, ale warto, naprawdę warto posłuchać. Wsparcia ze strony państwa domaga się też aktywność organizacji wspierających uchodźców, która w ostatnich latach została ograniczona. Przedstawicieli wszystkich sił politycznych prosimy, aby wspólnie szukając rozwiązań skomplikowanych problemów migracyjnych, kierowali się nade wszystko postawami gościnności, szacunku wobec przybyszów i dobra wspólnego Polaków. Zrozumiała troska o własnych obywateli nie może być wystarczającą przesłanką uzasadniającą zamykanie granic przed poszukującymi schronienia. Media powinny budować kulturę spotkania, a nie rozsiewać uprzedzenia i tworzyć atmosferę zagrożenia. Dlatego prosimy dziennikarzy i reporterów o rzetelne relacjonowanie sytuacji uchodźców i imigrantów. Podsycanie niechęci i wrogości względem znajdujących się w dramatycznym położeniu przybyszów jest działaniem niegodziwym. Antyuchodźcze czy antyemigracyjne narracje mają wpływ na życie konkretnych osób. Są one także rujnujące dla prób odpowiedzialnego, wspólnotowego namysłu nad możliwościami odpowiedzi na złożone problemy migracyjne. Żaden przekaz medialny, relacjonujący nawet najtrudniejsze sprawy, nie może prowadzić do pogardy dla migranta. Oni są naszymi braćmi i siostrami w człowieczeństwie i zasługują na pomoc w znalezieniu miejsca, w którym moglibyśmy godnie żyć oraz wnieść wkład w budowanie, uwaga, społeczeństwa obywatelskiego. Rodzące się natomiast wątpliwości i obawy powinny być rozwiązane przez prawdziwą informację, dialog i autentyczne świadectwo. Dramaty ludzkie nie mogą stać się instrumentem do budzenia ksenofobicznych nastrojów, zwłaszcza budzonych w imię fałszywie rozumianego patriotyzmu, który poniża ludzi przybywających z innego regionu świata, innej kultury lub religii. I tak dalej, i tak dalej. Jeszcze tego jest dużo.
No i zapytają mnie Państwo, po co ja Państwu czytam, zabieram czas i zapoznaję Państwa z jakimś lewackim dokumentem. Ktoś może zapyta, a może to jakiś apel Fundacji Batorego. Nie, proszę Państwa, jest to fragment dokumentu, który nosi tytuł Komunikat Rady Konferencji Episkopatu Polski do spraw migracji, turystyki i pielgrzymek w sprawie uchodźców docierających do Polski. I oczywiście ten komunikat podpisał biskup Krzysztof Zadarko. I ciekawa jest informacja na TVN24, w której biskup Zadarko gościł. Pierw gościł ksiądz biskup Zadarko, a później TVN opluwał Kościół, atakował papieża Jana Pawła II dokładnie w tym samym dniu, troszkę tylko później. I na stronie internetowej TVN24 czytamy między innymi: Rada Konferencji Episkopatu Polski do spraw migracji i pielgrzymek wypowiedziała się w sprawie migrantów docierających do granic Polski. Cytat. Humanitarna i ewangeliczna reakcja na problemy związane z migrantami i uchodźcami nie może być nigdy ograniczona czy zawieszona przez jakąkolwiek jurysdykcję. Gościnność względem obcego jest jednym z wyznaczników naszej wiary, pisze przewodniczący KEP biskup Krzysztof Zadarko. No i zobaczmy, TVN24, tacy profesjonaliści amerykańscy piszą o biskupie Krzysztofie Zadarko przewodniczący KEP. To znaczy, co to by oznaczało? Przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski. <laughs> Absurd, prawda? Bo w istocie on jest przewodniczącym Rady Konferencji Episkopatu Polski do spraw migracji, turystyki i pielgrzymek. I pytanie, kto go mianował? No też możemy zadać pytanie, kto mianował jego doradców, bo przejrzałem tą listę doradców. Nie będę czasu poświęcał na jej omówienie. Jeden przykład, drobny Rafał Cekiera, doktor nauk społecznych, publikował między innymi w Tygodniku Powszechnym, Gazecie Wyborczej i Znaku. Prawda? No to świetny doradca. I zobaczmy, że księdzu biskupowi Zadarko coś się pomyliło zupełnie. Zresztą gdzie jego uczyli, gdzie on się formował, jak on tu używa pojęć, słów w ogóle nie chrześcijańskich, tylko z tej drugiej strony, prawda? Oni są naszymi braćmi i siostrami w człowieczeństwie, mogą wnieść wkład w budowanie społeczeństwa obywatelskiego, <clears throat> zagraża nam ksenofobia, fałszywie rozumiany patriotyzm, dziennikarze napuszczają nas na biednych imigrantów. Jacy dziennikarze napuszczają nas? Wręcz odwrotnie, nie? I <clears throat> co takiego pomyliło się księdzu biskupowi Zadarko? No to jest problem Bergoglio. Bergoglio się obstawia ludźmi w znacznej mierze z Ameryki Południowej, ale nie tylko. Ludźmi, którzy myślą tak jak on, to znaczy reprezentują, między innymi reprezentują teologię wyzwolenia. Teologię wyzwolenia w dwóch ważnych dokumentach, warto je przeczytać, potępił papież Jan Paweł II, <clears throat> mówiąc, że nie można mieszać marksizmu z Ewangelią. Marksizmu z doktryną komunizmu, <clears throat> z doktryną katolicką. No i teraz, gdyby biskup Zadarko był takim prawdziwym, tradycyjnym, znaczy tradycyjnym, wiernym doktrynie biskupem, no to by apelował do katolików o pomoc dla uchodźców w potrzebie. I ten apel uwzględniałby dwa aspekty. Pierwszy aspekt: dobrowolna pomoc, znaczy jeżeli mamy być chrześcijanami i mamy realizować przykazanie miłości bliźniego, to przykazanie miłości bliźniego można realizować tylko dobrowolnie. Jak ktoś nam zabierze, przewróci nas na ziemię, założy nam kajdanki, wyciągnie nam z portfela 100 złotych i powie, to jest twój dar dla uchodźców i ten twój dar wynika z tego, że ty przestrzegasz przykazania miłości bliźniego, no to to kabaret, prawda? Paranoja. I teraz druga rzecz, że pomoc uchodźcom nie musi polegać na tym, że my tych uchodźców przyjmujemy, prawda? Im można pomagać gdzie indziej. Znaczy wyobraźmy sobie sytuację Polaków, którzy w Polsce jest jakaś wojna, <clears throat> albo nie ma wojny, jest bieda. I ci Polacy uciekają z Polski, jedni muszą, drudzy nie muszą. No i teraz ktoś od razu ich instaluje w jakimś kraju i zakłada, że ci Polacy nigdy nie wrócą do Polski, prawda? Oni pochodzą z jakiegoś kraju, to jest ich ojczyzna, oni tam mają mieszkać, mają budować przyszłość tej ojczyzny i jeżeli są jakieś zawirowania chwilowe, wojenne, Jakieś zawirowania typu, że ktoś tam przejął, jak powiedzmy talibowie, władzę w Afganistanie, no to trzeba jakoś tym ludziom pomóc, ale dobrowolnie i na miejscu, czy blisko tego miejsca. Natomiast sprowadzenie tych emigrantów do Polski, bo jeszcze ja już gdzieś tam kiedyś powiedziałem, że dziwię się władzy pisowskiej, że ona nie puszcza tych emigrantów, prawda? Bo oni by przeszli przez Polskę, przejechali szybko samochodem, bo te samochody na nich czekają, pojechaliby do Niemiec, to byłby problem Niemców, a ci emigranci byliby bardzo zadowoleni, bo oni wolą Niemcy niż Polskę. Natomiast zatrzymywanie ich na terenie Polski w obozach to jest po pierwsze od razu nocleg dla nich, wyżywienie, opieka lekarska, z którą i tak jest problem w Polsce, i już się mówi o tych, którzy się znaleźli na terenie Polski, przechodząc przez białoruską granicę, że nauka, trzeba ich nauczyć polskiego, trzeba dzieci do szkoły, prawda? Wszystko na nasz koszt. I to nie jest działanie przykazania miłości bliźniego. Nigdy Kościół nie robił tak, że wprowadzał przymusowe podatki na jakieś domy opieki, na przykład. Prawda? Czy przymusowe podatki na jakieś szkoły katolickie, czy na coś. Puszcza się tacę i się zbiera, to jest dobrowolne i przez całe średniowiecze z tym nie było problemu. Parafie utrzymywały swoje sieroty, starców, wdowy, kaleki, ale utrzymywały nie na zasadzie przymusu, tylko dobrowolnej składki, która była darem serca, darem związanym z realizacją przykazania miłości bliźniego. A biskup Zadarko nam proponuje, że tylko się zgódźcie na to, żeby ci emigranci weszli do Polski i bądźcie dla nich mili, dobrzy i tak dalej. A z tego wynika, że ci, co się zgodzili i ci, co się nie zgodzili, i ci bogaci, i ci biedni, oni wszyscy tych emigrantów muszą przymusowo utrzymywać i to nie wiadomo ile, prawda? Bo to może być 5, 10 albo i 50 lat. No także lewactwo się rozwija na świecie, kwitnie w Kościele od czasu, kiedy stolicę biskupem Rzymu został Bergoglio i to lewactwo zaczyna się pojawiać i zaczyna kwitnąć i zaczyna dominować w polskim episkopacie, w polskim kościele. Ja jestem ciekawy tak na marginesie, co na to inni biskupi, bo oni siedzą cicho, natomiast pytanie, czy oni się na to zgadzają, czy oni to podpisywali, czy oni są ubezwłasnowolnieni, czy oni są odsunięci. Ja rozumiem, że jakiś biskup siedzi cicho, ordynariusz, bo jak głośno krzyknie, no to biskup Zadarko od razu odwoła się do Bergoglio, Bergoglio od razu tego biskupa zdejmie, bo to taka jest teraz technika w kościele, a ten biskup myśli sobie tak, jak Bergoglio mnie zdejmie, to mianuje na moje miejsce swojego człowieka i będzie 1000 razy gorzej, a tak ja tylko to przemilczę, nie zareaguję i jakoś przetrwamy, długo nie pożyje. No bo skończył dawno o 80 lat. I teraz jest pytanie, czy taki biskup, pytanie, czy istotne? No może i istotne, czy taki biskup jak biskup Zadarko, czy on naprawdę tak myśli, myśli to, co pisze, w jego myśleniu funkcjonują takie pojęcia, dominują takie pojęcia jak braterstwo w człowieczeństwie, społeczeństwo obywatelskie, ksenokobia, fałszywy patriotyzm, czy on po prostu jest skrajnym karierowiczem, który wyłazi ze skóry, żeby ludzie z sekty Bergoglio, czy sam Bergoglio dowiedzieli się, jaki to on jest im bliski i że powinien zostać arcybiskupem, kardynałem, kimś w Watykanie, ordynariuszem. O co tu chodzi, prawda? Ale niestety, zobaczmy, nastał czas na całym świecie, ale również niestety w Kościele, na rządy karierowiczów, na rządy tych, których arcybiskup Vigano nazwał sektą heretyckich i zdeprawowanych modernistów. Dziękuję bardzo.